Dziękujemy pani dyrektor i proszę o zabranie głosu pana Macieja Leckowskiego, przewodniczącego Rady Rodziców naszej szkoły.
W imieniu Rady Rodziców chciałbym bardzo serdecznie powitać pierwszoklasistów, ich wychowawców i rodziców oczywiście. Jest mi ogromnie miło, że wybraliście Zespół Szkół Chemicznych. Nasza szkoła jest z roku na rok coraz lepiej wyposażona i proponuje Wam wiele ciekawych zajęć dodatkowych. Zapraszamy do korzystania z ofert placówki. Mam nadzieję, że będziecie dobrze czuć się w naszej szkole i reprezentować ją również poza jej murami. Pamiętajcie, że nie jesteście sami i w razie jakichkolwiek problemów możecie liczyć na pomoc waszych nauczycieli, dyrekcji i Rady Rodziców. Uczniowskie kłopoty nie są nam obojętne. Na zakończenie chciałbym Wam życzyć wielu sukcesów w nauce, abyście nie przejmowali się drobnymi niepowodzeniami, poznali, poznali wspaniałych przyjaciół i radości w codziennym życiu. Dziękuję.
Proszę teraz wszystkich o powstanie. Baczność! Sztandar Zespołu Szkół Chemicznych prowadzić! Do hymnu. Po hymnie. Spocznij, proszę usiąść. A teraz proszę przewodniczących klas o złożenie raportu przewodniczącej szkoły.
Do klas wstąpić. Baczność! Na wprost do raportu patrz.
Ślubowanie to uroczysta deklaracja składana przez osobę, która publicznie zobowiązuje się osiągnąć określony cel lub przestrzegać zasad. Nadeszła chwila złożenia obietnic, po których staniecie się pełnoprawnymi członkami społeczności szkolnej. Proszę przedstawicieli klas pierwszych o podejście do sztandaru szkoły. Proszę panią dyrektor szkoły o przyjęcie ślubowania.
Do ślubowania. Nauczycielom, rodzicom oraz kolegom.
Nauczycielom, rodzicom oraz kolegom.
Rzetelnie pracować dla przyszłości naszej ojczyzny.
Rzetelnie pracować dla przyszłości naszej ojczyzny.
Kształtować odwagę, silną wolę i rozwijać swoje zainteresowania.
Kształtować odwagę, silną wolę i rozwijać swoje zainteresowania.
Uczciwie spełniać obowiązki uczniowskie i szanować pracę ludzką.
Uczciwie spełniać obowiązki uczniowskie i szanować pracę ludzką.
Być godnym patrona naszej szkoły Ignacego Łukasiewicza, naśladować go w pracowitości, prawości, uczynności.
Patrona naszej szkoły, Ignacego Łukasiewicza, naśladować go w pracowitości, prawości i uczynności.
Szanować sztandar i emblematy szkoły.
Szanować sztandar i emblematy szkoły.
Godnie reprezentować szkołę w każdym miejscu.
Godnie reprezentować szkołę w każdym miejscu.
Po ślubowaniu.
Proszę wszystkich o powstanie. Baczność! Sztandar Zespołu Szkół Chemicznych wyprowadzić.
Drodzy nauczyciele, koleżanki i koledzy. Poproszono mnie, bym w dniu dzisiejszym zabrała głos w imieniu uczniów klas pierwszych. Zwykle w takich sytuacjach na usta cisną się nam obietnice, że będziemy się pilnie uczyć, podejmować odpowiedzialne decyzje, dążyć do budowania przyszłości jasnej i prostej. Mamy szesnaście lat i prawdę powiedziawszy dość zielono w głowach. Nasze pomysły na dalsze życie często sprowadzają się do powiedzenia: ja wam kiedyś jeszcze pokażę. Mało kto zastanawia się, co komu chce udowodnić. Jesteśmy jak plastelina, która daje się na wszystkie strony formować. Dużo w nas słomianego zapału, młodzieńczego buntu i niezgody na świat. Szukamy wzorów, autorytetów, praw rządzących otaczającą nas rzeczywistością. Jaką rolę w tym procesie odegrać ma ta szkoła? Przyszliśmy tu po to, by się odnaleźć, ale też po to, by utwierdzić się w swoich postanowieniach. Poznajemy nowych ludzi, przede wszystkim ze środowiska naszych rówieśników. Stajemy przed nimi i jak w lustrach w ich oczach odbijają się nasze twarze ze znakiem zapytania niemal wytatuowanym na czole. Co dalej będzie z nami? W tych samych oczach naszych rówieśników i dodajmy nauczycieli pojawia się odpowiedź. Jeśli nie masz pomysłu na siebie, skorzystaj z pomysłów innych. Tańcz, śpiewaj i rozwijaj się. Jeśli chcesz rewolucjonizować świat, to rób to tutaj. To miejsce, od którego w twoim życiu wszystko się zaczyna. To miejsce, które rozpala iskrę, by powstał w twoim życiu, w twoim wnętrzu pożar myśli i wykorzystanych talentów. Przewodnik, mądry mistrz, zawsze ma czas, by do ciebie wyciągnąć rękę i poprowadzić przez zawiłości przeszłości i teraźniejszości, by wprowadzić cię w przyszłość. Wystarczy, byś chciał iść.
Wystarczy, byś chciał iść, ale nie zawsze jest to takie łatwe. Jak wiecie, życie w szkole nie jest usłane różami. To wędrowanie po wyboistej drodze, po uciążliwych wertepach. Od czego jednak jest młodzieńczy entuzjazm i doświadczenie starszych kolegów.
Kiedy rok temu, w sumie przepraszam, no, ja tutaj kłamię, bo w sumie ja trzy lata temu, kolega dwa lata temu składaliśmy też w tej sali nasze ślubowanie. Obiecaliśmy sobie, że będziemy najpilniejszymi uczniami tej szkoły.
I staramy się tej obietnicy dotrzymywać, ale jak wiadomo, nie zawsze się udaje.
Pora więc, by zaprezentować nasze największe szkolne osiągnięcia.
Na lekcjach języka polskiego staraliśmy się zapamiętywać jedynie tytuły, aby w naszych wypracowaniach tworzyć dzieła absolutnie oryginalne i nie mające nic wspólnego z kiedykolwiek drukowanymi.
Z matematyki potrafimy już mnożyć trzy po trzy, dzielić piąte przez dziesiąte oraz rozwiązywać zadania ni w pięć, ni w dziesięć.
Na geografii dowiedzieliśmy się, że nie tylko my się kręcimy na lekcjach, ale cała Ziemia robi to samo, a więc ruch ten jest zupełnie, zupełnie naturalny i nie ma w tym nic dziwnego.
Dzięki fizyce wiemy, że umysł nasz przez cały rok jest pod wpływem siły działania i siły oporu. Jednym słowem, siła złego na jednego.
Ze wszystkich zjawisk fizycznych najlepiej pojęliśmy proces parowania. Ulegaliśmy temu zjawisku przed każdym sprawdzianem lub pytaniem w myśl hasła: gdy się matma zbliża lub fizyka, pół klasy paruje i znika. Również procesowi parowania uległo około pięćdziesiąt procent nabytej wiedzy i uleciało z naszych umysłów.
Ale słowa powtarzane za wieszczem nie wyparowały. Szkoło, udręko moja, trudna z tobą zgoda, komu zaszłaś za skórę, ten mi rękę poda i zapłaczem oba.
Wiemy już, jaki stopień szkolnego wtajemniczenia osiągnęli wasi starsi koledzy. Teraz posłuchajmy, jakich rad udzieli wam szkolny pedagog. Zapraszam panią Iwonę Pacek.
Drodzy wychowawcy, rodzice, uczniowie. Jeszcze czujemy zapach lata, tęsknimy za ciepłym morzem, jeziorami, górskimi szlakami, a tu w kalendarzu pojawiła się jesień i rozpoczęliśmy pracę i naukę. Gdy młody człowiek rozpoczyna naukę w szkole ponadgimnazjalnej, napotyka wiele nowych sytuacji. Wiążą się one z różnorakimi obowiązkami. Młodzi mają często problem z dostosowaniem się do nowych nauczycieli, wymagań, nowej organizacji pracy. Dlatego tak ważne jest w tym okresie zainteresowanie rodziców sprawami dziecka, udzielenie mu pomocy i wsparcia. Drodzy pierwszoklasiści, mam dla Was kilka wskazówek, które pozwolą Wam przetrwać ten trudny początek. W pierwszym miesiącu mieliście dużo klasówek sprawdzających Wasze wiadomości. Pozwoliło to Waszym nauczycielom zorientować się, co już umiecie. Powinniście wiedzieć, że poziom nauczania w szkole ponadgimnazjalnej znacznie wzrasta. A co za tym idzie, trzeba umieć o wiele więcej niż w podstawówce czy gimnazjum, aby dostać zadowalającą ocenę.
Nauczyciele będą od Was wymagać większej aktywności i samodzielności. Musicie nauczyć się uważnie słuchać i robić własne notatki. Jeżeli czegoś nie wiecie, coś jest dla Was niezrozumiałe, nie bójcie się pytać. Przecież jak wiecie, nie ma głupich pytań. Pamiętajcie, że aktywność na początku zapewni Wam spokój pod koniec roku szkolnego. Nie załamujcie się niższymi ocenami i nie poddawajcie się niepowodzeniom. Myślcie pozytywnie. Uczcie się systematycznie, żeby nie doprowadzić do zaległości. Szybko poprawiajcie jedynki. Ponadto starajcie się nie spóźniać na lekcje. Przecież wiecie, że zachowanie w szkole jest tak samo ważne jak oceny. Szkoła średnia to nowe znajomości, nowe przyjaźnie, nowe pozytywne doświadczenia. Nie zapominajcie jednak o tym, aby zawsze być sobą. Udawanie kogoś innego nie sprawdza się, a z kolei palenie, picie nie przysparza dobrych znajomości. Przy takich okazjach ważne jest, żeby mieć własne zdanie i nie dać sobą sterować. Nie jesteście gorsi od innych, aby w ten sposób zwracać na siebie uwagę. Szanujcie siebie, nie dajcie się poniżać. W trudnych sytuacjach zawsze możecie zwracać się o pomoc do wychowawcy, zaufanego nauczyciela czy też do pedagoga szkolnego. Wkraczacie w dorosłe życie, dlatego tak ważne jest, aby wasza, wasze zachowanie, wasze postępowanie cechowała dojrzałość. Życzę wszystkim, aby nowy rok szkolny dwa tysiące dziesiąty dwa tysiące jedenaście był rokiem wspólnowego budow-, wspólnego budowania szkoły przyjaznej, w której każdy realizuje swoje dążenia i rozwija umiejętności i zainteresowania. Dziękuję.
Dziękujemy. Prosimy.